Witam wszystkich w tłusty czwartek. Mam tutaj herbatkę, żeby w międzyczasie sobie popijać, jak będziemy rozmawiać. Pomalutku będziemy zaczynać od małej rozgrzewki. Słuchajcie, no tłusty czwartek, tak wiadomo, pączki. Pochwalcie się na czacie, kto ile dzisiaj zjadł. Ja osobiście zjadłem tylko dwa, bo staram się trochę pilnować tych kalorii. Tu u mnie kot jeszcze chodzi, także może trochę przeszkadzać, za co od razu przepraszam. Ale słuchajcie, odnośnie tych pączków, pochwalcie się na czacie, kto ile zjadł. Może znajdziemy tutaj rekordzistę. A w międzyczasie, jak będę sobie sprawdzał, ile już... O, <laughs> zero. Dobra, dobra, zero. To czekamy na jeszcze inne wypowiedzi. A w międzyczasie temat kontrowersyjny. Czy, czy skórka na pączkach jest ok? Osobiście dla mnie powiem od razu, że, że ta skórka jednak przeszkadza. Ja bym wolał, żeby jej nie było. Ale drugi kontrowersyjny temat, czyli rodzynki w serniku, jak najbardziej mi odpowiadają. I mam nadzieję, że osoby, które tych rodzynek w serniku nienawidzą, to się w tym momencie nie odłączyli, jednak zostaną z nami na chwilkę. Ja, okropne. Dobra, mam, e, mam tutaj wspólne, wspólne zdanie, nienawidzę tej skórki pomarańczowej. <laughs> Dobra, słuchajcie. Live na temat e, marketing czy logika przy wyborze lasera. E, jest to temat mega ważny i dlatego najpierw chciałbym Wam powiedzieć, myślę, że jak już jesteście na naszym profilu, to mniej więcej wiecie, kim jesteśmy. Ja tutaj na chwilkę się schowam, żeby było widać Kristynę. No ale firma MODESTIC już e, jako firma jest dziesięć lat w branży, jest nas kilka osób, zajmujemy się oczywiście sprzętem, laserami, szkoleniem z tych sprzętów. Mamy już w tym pewne sukcesy. Kristina przeszkoliła już ponad tysiąc osób, a nasze sprzęty są zainstalowane już w ponad czterystu salonach w Polsce i również w innych krajach. Także myślę, że jesteśmy w stanie tutaj coś ciekawego Wam opowiedzieć. Wśród naszych kursantów też są bardzo renomowane osoby, które nam zaufały, które między innymi korzystają z naszych sprzętów, czy też ze szkoleń na swoich sprzętach. Także myślę, że coś ciekawego Wam powiemy. Ja osobiście dzisiaj Wam powiem na temat laserów i ich wyboru. Więc jadąc dalej, dla kogo jest ten live?
Ten live jest dla linergistek. Dobra, tutaj pojawię się w tym okienku znowu. Ten live jest dla linergistek, które zastanawiają się nad zakupem lasera i chcą podjąć decyzję przemyślaną. Dlatego, że wiem dokładnie, jak to jest z tym wyborem lasera. Mam żonę linergistkę, która siedem lat wykonywała makijaże permanentne, a później zaczęła się skupiać tylko na usuwaniu. Musiała się do tego lasera przekonać, najpierw go wybrać, kilka było nieudanych prób, dlatego no, dokładnie po prostu wiem, z jakimi problemami mierzą się linergistki i chciałbym im pomóc tą decyzję podjąć świadomie. Dlatego między innymi, że ten, no, ten laser będzie Wam towarzyszył, będziecie z tym laserem w ręku pracować codziennie przez kolejne trzy pięć lat, zanim będziecie chciały wymienić ten laser na jakiś nowy, na jakiś mocniejszy, dlatego że zawsze tak jest, no umówmy się, ten iPhone na przykład, z którym chodzimy już te, te dwa trzy lata, no gdzieś tam już, już się nam znudził, wyszły nowe modele, które są mocniejsze, lepsze, lepiej wyglądają, dlatego gdzieś tam chcemy i zastanawiamy się nad zmianą tego modelu na nowszy. No i już kończąc tą, ten aspekt organizacyjny, ile potrwa ten live? Myślę, że zmieścimy się w jakieś, ja wiem, czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut. Na samym końcu będzie też oczywiście sesja Q and A, ale bardzo zachęcam Was, jeśli będziecie miały pytania po drodze, to piszcie je na spokojnie. Ja sobie później przeskroluję czat i odpowiem na te pytania. I teraz będę, będę tutaj myślał w takim kierunku. Do czego możemy porównać zakup lasera? Umówmy się, że na przykład może to być porównane do, ja wiem, zakupu na przykład telefonu, czy zakupu mieszkania, czy do, do jakichś innych rzeczy, ale ja to zwykle, jak rozmawiam z naszymi potencjalnymi klientami, porównuję to do zakupu mm, drogiego auta, a który, o którym dawno marzyliśmy. Takiego właśnie o, sportowego, z jakiegoś salonu, które będzie super, będzie ładnie wyglądało, nowe i pachnące. No i wyobraźmy sobie, jak potencjalnie ten, ten zakup może wyglądać. Przychodzimy do takiego salonu i kupujemy to auto. Z racji tego, że to jest auto sportowe, ok, mamy prawko, ale chcielibyśmy jednak, żeby ktoś, ktoś nas przeszkolił z jazdy tym autem, bo ona jest dość specyficzna, właśnie to, czego oczekujemy. Żeby taki doświadczony kierowca, który pracuje w tym salonie, przejechał się tym autem z nami po mieście, pokazał ważne aspekty, na które musimy zwrócić uwagę, jadąc takim autem, prowadząc takie auto.
No i żeby jednak chwilę z nami, z nami spędził, poświęcił nam uwagę i pomógł nam poczuć się pewniej jadąc tym autem, wożąc tym autem naszych znajomych i rodzinę. No i, i co dalej? Jak już będziemy pewnie czuć się z tym autkiem, no to chcemy, żeby ono było oczywiście sprawne tak długo, jak to możliwe. Wiadomo, rzeczy się psują i po kilku latach może się coś zdarzyć, czy, czy to z naszej winy, czy nie z naszej winy, więc, ale w każdym przypadku bardzo byśmy chcieli, żeby taka firma no, mogła nam jednak okazać jakieś wsparcie, jakiś serwis, jeśli on będzie wymagany, i żeby to z racji tego, że płacimy sporo, sporo kasy za takie auto, chcielibyśmy, żeby to było totalnie, wiecie, bezproblemowe. Taki serwis podjeżdża lawetą, odbiera to autko, podstawia nam nowe, a podobne czy, czy takie samo i my sobie jedziemy dalej załatwiać swoje sprawy. Autko w międzyczasie jest naprawiane. No i ja bym tak widział idealny scenariusz. I tutaj możemy przejść do trochę innego scenariuszu, który potencjalnie mógłby się zdarzyć. Płacimy sporo, sporo kasy za to autko, ono do nas podjeżdża, mamy uśmiechniętego konsultanta, który wysiada z tego auta, uśmiecha się do nas, gratuluje zakupu. Jedziemy z tym, z tym konsultantem obok kawałek dosłownie do jakiegoś skrzyżowania. Konsultant upewnia, upewnia się, że wszystko działa, dziękuję, przekazuje kluczyki, nara. I cóż, zostajemy, zostajemy z tym pięknym autem sam na sam, nie wiedząc za bardzo, jak do niego podejść, bo to jest coś nowego, coś zupełnie innego, z czym do tej pory mieliśmy do czynienia. No i tutaj wspominając ten temat napraw czy, czy jakichś tam problemów, które prędzej czy później mogą w aucie powstać, no umówmy się, że to jest zwykłe urządzenie, które ma prawo i ma tendencję, żeby się zepsuć, no to w tej sytuacji często może być tak, że salon i ten konsultant po prostu za, za przeproszeniem ma nas gdzieś. Odebrali kasę, z uśmiechem przekazali klucze i do widzenia. I naprawdę te sytuacje się zdarzają, to nie jest wymyślone, to naprawdę z mojego życia są przykłady, do których później też przejdę. I cóż, zostajemy z tym autem, które musimy naprawić, zorganizować lawetę, odwieźć to auto do tego serwisu i sobie w międzyczasie cieszyć się jeżdżąc komunikacją miejską. To jest oczywiście w dużym uproszczeniu, dlatego że jak stać nas na zakup tak drogiego auta, to raczej komunikacją nie będziemy jeździć, no ale wiecie mniej więcej, o co chodzi, czyli no dyskomfort jednak się pojawia.
No i tutaj pewnie kończąc ten temat aut, naprawdę chciałbym krótką historię moją osobiście opowiedzieć, którą gdzieś tam parę dni temu na stories już wrzucałem. Już siedem lat temu byłem właścicielem firmy, która zajmowała się tworzeniem stron internetowych i aplikacji mobilnych. Naprawdę spoko się czuliśmy, dobrze zarabialiśmy i moim marzeniem było duże, czarne B M W, ładne męskie auto, o którym naprawdę długo marzyłem. I słuchajcie, po zakupie takiego, takiego auta z salonu zaczęły się problemy. Zepsuło się, zepsuła się klimatyzacja, zepsuło się radio, podgrzewanie jednego z foteli, zamek centralny normalnie przestał działać już następnego dnia po zakupie. No i ten salon po prostu nie mógł mi w tym pomóc normalnie, bo to auto było zakupione w innym zupełnie mieście. Musiałem jeździć w długą trasę, żeby za każdym razem te naprawy były wykonane. I po kilku miesiącach auto sprzedałem, dlatego że strasznie się rozczarowałem w tej marce i w podejściu. I myślę, że ciężko kiedykolwiek będzie mi się do tego auta przekonać. No i, i tu zmierzam do tego, że często za, za taką fasadą, za taką marką kryje się tak naprawdę nic. Jak tutaj widzicie na tym zdjęciu, ściana, za którą nie ma nic. Więc chciałbym dzięki temu live'u, żebyście zwracały uwagę na rzeczy ważne, a nie tylko na, na tą fasadę. Z laserem jest tak, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach, jak nie w stu, szkolenie idzie w pakiecie z laserem, czyli kupując laser już decydujemy się tak naprawdę na to, kto będzie nas z tego lasera szkolił. O, i jest to jednocześnie i, i plus, dlatego że mamy to w pakiecie, no i minus, dlatego że musimy do tego naprawdę w sposób rozsądny podejść, gdyż te decyzje są połączone. Często jest tak, że, że takie szkolenie prowadzi zawodowy szkoleniowiec czy osoba, tak, taki konsultant powiedzmy, który, którego główną pracą są szkolenia, czyli osoba nie pracuje z klientami na co dzień, tylko skupia się na tym, żeby taki sprzęt dowieźć do klienta, podłączyć do gniazdka i powiedzieć: proszę bardzo, to jest laser, zapraszam. I sobie z uśmiechem odjeżdża, tak jak w tym przykładzie z autem. No i słuchajcie, do, do czego może to doprowadzić? Doprowadzi to do tego, że będziemy, wy jako, jako osoba, która kupiła ten laser i odbyła takie szkolenie, no to będziecie miały słabe albo w ogóle brak tych efektów u klienta. I to jest, powiem Wam szczerze, że dobry scenariusz, dlatego że drugim takim scenariuszem mogą być powikłania normalnie.
przez co no już, już trochę tą renomę na samym starcie sobie zepsujecie i będziecie musiały jechać na jakieś inne szkolenie, żeby tą swoją wiedzę uzupełnić. Taka osoba, która do Was przyjeżdża, podłącza do gniazdka laser i, i, i dziękuję, naprawdę ma tej wiedzy bardzo mało i przekazuje wiedzę, którą, która ma już za sobą no te, te kilka, jak nie kilkanaście lat niestety. A żyjemy w takich czasach, kiedy ta wiedza musi być aktualna. Pigmenty co chwila się zmieniają, podejście do usuwania się zmienia, także naprawdę ta wiedza musi być i powinna być aktu- aktualna. No i czwartym tutaj takim scenariuszem może być słabej jakości laser, dlatego że firma, która nie dba o odpowiednie przeszkolenia osób, które ten laser u niej kupiły, no to umówmy się, nie zadba też o inne aspekty, takie jak właśnie ten laser. To jest zdjęcie sprzed kilku dni z naszego serwisu, laser pochodzący z polskiej dystrybucji i tutaj widzicie ten malusieńki zbiornik na wodę. Ten e, tak małego zbiornika na wodę naprawdę jeszcze nigdy nie widziałem, a przez nasze ręce już przeszło kilkaset laserów różnych marek. I do czego to doprowadza? No doprowadza to do tego, że mamy bardzo mało wody i pompa musi bardzo szybko pracować, żeby chłodzić kryształ w głowicy. Normalnie do lasera wchodzi minimum dwa, maksymalnie pięć litrów, w zależności od jego rozmiaru i typu. No tutaj mamy naprawdę jakieś trzysta mililitrów, przez co ta głowica będzie nam się przegrzewała i nie będziemy mogli stale pracować. Nawet po jednym zabiegu laser będzie musiał chwilkę odpocząć, żeby móc kontynuować. Brak diody to jest znowu ten sam laser z poprzedniego zdjęcia i nie posiada ta głowica takiej diody, która nam wskazuje, gdzie, gdzie ten laser kierujemy. To jest naprawdę mega niewygodne i dziewczyna, która ten laser zakupiła, nie miała pojęcia nawet, że na tak drobną rzecz no, warto jednak zwrócić uwagę, bo nie miała o tym pojęcia. Więc teraz, jak myśmy ten laser testowali bez tej diody, to nawet jeden strzał przypadkiem wy-, wykonaliśmy w ten, w ten stolik, na którym ta głowica leży. Także to jest naprawdę nawet niebezpieczne, bo jak strzelimy klientce nie w brew, tylko gdzieś w skórę obok falą pięćset trzydzieści dwa, no to też może być problem, dlatego że ta fala pochłania się, pochłania się skórą dużo lepiej niż fala tysiąc sześćdziesiąt cztery. No i, i w tym przypadku akurat nie mogliśmy tej głowicy normalnie skalibrować, dlatego że jak widzicie tutaj po prawej to jest głowica z innego lasera i większość laserów w sumie wygląda podobnie, głowice wyglądają podobnie. Po lewej widzicie, że elementów, które by pozwoliły nam skalibrować tą głowicę, czyli dokręcić te śrubki i ustalić to lusterko w głowicy w taki sposób, żeby ta plamka znowu wróciła do normalnej i białej. Nie mogliśmy tutaj tego zrobić, No i tak nazwaliśmy ten, ten laser dla siebie takim laserem jednorazowym. I w ogóle takie podejście do sprzedaży laserów przez konsultantów czy, czy takich dystrybutorów, którzy nie bardzo się opiekują tym, co robią, ja nazywam sprzedaż przy okazji, dlatego że taka, taka osoba czy taka firma nie ma specjalizacji, czyli sprzedaje albo wszystko, albo, albo kilkanaście tych, tych urządzeń i nie fokusuje się stricte na laserach, tak jak na przykład w naszym przypadku to wygląda. Większość firm też nie ma showroom, czyli nie możemy przyjść do tej firmy, sprawdzić te lasery, podotykać, popracować na modelce takim laserem i nie możemy sobie jakości tego lasera sprawdzić. To, to trzecie wypływa też z drugiego, skoro ta firma czy taka osoba nie ma laserów na stanie, no to po zakupie musimy czekać kolejny miesiąc, półtora na dostawę takiego lasera, co oczywiście no, nie jest jakimś pożądanym terminem na oczekiwanie. No, umówmy się, jak odbywamy szkolenie, to chcemy już ten laser mieć i chcemy zacząć pracować z modelkami czy z klientkami. No i czwartym tutaj skutkiem ubocznym, powiedzmy, jest oczywiście brak serwisu. W przypadku tego lasera z, z poprzednich zdjęć z tym malutkim zbiornikiem, laser był kupiony u osoby, która szkoli z wykonywania P M U, natomiast właśnie ten laser był sprzedany tak przy okazji, dlatego że dziewczyna się zainteresowała laserem i poprosiła, żeby taka osoba jej ten laser sprzedała. Więc no, takie, takie powiedzmy konsekwencje są tego, że kupimy laser od firmy, która się nie specjalizuje w tym, co robi, czyli nie specjalizuje się w laserach i w szkoleniach. No i mówię tutaj naprawdę to wszystko z doświadczenia. W styczniu, tylko w styczniu naprawiliśmy czternaście laserów z innych marek, z polskiej dystrybucji czy zamówionych bezpośrednio od producenta. Dlatego trafiły do nas, bo tutaj wylicytowałem kilka przykładów. Taki serwis w Polsce nie miał części. Schowam się tutaj na chwilę, żeby Wam pokazać wszystko. Nie miał czasu, czy nie odzywał się po prostu po, po próbie kontaktu z takim serwisem, albo sobie życzył tak wysoki koszt naprawy, że to się po prostu no, nie mieściło w głowie. Jeden przykład był taki, że laser był zakupiony za piętnaście tysięcy złotych tutaj w Polsce, a koszt naprawy sobie wymyślili osiem tysięcy. Naprawy, którą my wykonaliśmy za sześćset siedemdziesiąt złotych, czyli ta firma chciała po prostu wymienić głowicę, którą my skalibrowaliśmy i zajęło tam naprawdę dwa dni z dostawą w obie strony. Wracam tutaj jeszcze z preską w kąciku. No i słuchajcie, Wiemy już w tym momencie, jak, jak nie trzeba robić. Czyli wiemy, że no, od kogo te lasery nie kupować i mniej więcej na co zwracać uwagę. Teraz no, chciałbym troszeczkę opowiedzieć o tym, jak to powinno być. Bardzo ważnym, jak nie najważniejszym moim zdaniem aspektem, aspekt, aspektem jest szkolenie od osoby praktykującej. I tutaj oczywiście w naszym przypadku to jest Kristina, której jestem dzisiaj gościnnie na profilu. Osoba, która w branży beauty już siedzi ponad dziesięć lat, przez siedem lat była linergistką, wykonywała makijaże permanentne brwi, ust, kresek. Naprawdę przerobiliśmy bardzo dużo przypadków. No i później Kristina zdecydowała się na wejście w usuwanie i już od czterech lat skupia się wyłącznie na usuwaniu makijaży permanentnych laserem i removerem. I moim zdaniem właśnie od kogoś takiego musicie się uczyć, dlatego że taka osoba rozumie wasze potrzeby, dlatego że była na waszym miejscu i też posiada najbardziej aktualną wiedzę z zakresu usuwania i może wam taką wiedzę przekazać. No i, i tutaj znowu schowam się na chwilkę, żeby pokazać tutaj schowany w rogu remover. Nie, tutaj nie to. Mm-hmm. Dobra, o. Słuchajcie, ważna też bardzo kwestia, nauczyć się wykonywania usuwania makijażu permanentnego w kilku technikach. Dlatego, że no, kto by co nie mówił, nie możemy sobie w każdym przypadku poradzić jedynie laserem albo jedynie removerem. Cała magia, powiedzmy, powstaje w momencie, jak, jak te techniki łączymy. W pewnym momencie laser może utknąć w miejscu, gdzie mu pomoże remover, czyli popracuje nad zagłębionym pigmentem w skórze, opracuje blizny i rozluźni skórę do wykonywania nowego makijażu permanentnego. Przechodząc do innego slajdu, myślę, że on powinien był być tutaj drugim, ale no oczywiście kurs, kurs online i możliwość odświeżenia tej wiedzy jest mega ważna, dlatego że w ciągu jednego dnia, no umówmy się, szkolenie jest bardzo intensywne. Od dziesiątej do osiemnastej przerabiamy teorię, przerabiamy modelki, no i te, tej wiedzy jest bardzo dużo. Nie jesteśmy w stanie po prostu jako, jako człowiek tyle wiedzy pochłonąć i wszystkiego zapamiętać. Dlatego moim zdaniem kurs online i możliwość odświeżenia tej wiedzy w spokoju sobie w domu z, z kawką czy z herbatką jest po prostu wspaniała, dlatego że po takim kursie możecie odpocząć i sobie tą wiedzę przypomnieć. E, oczywiście wsparcie tutaj już myślę, że w branży jest standardem gdzie po szkoleniu możecie się zwrócić do swojego szkoleniowca, który przerobił kilkaset czy tam kilka tysięcy już przypadków usuwania i będzie mógł Wam doradzić dokładnie, jak w tej sytuacji postąpić, żeby ten efekt u Waszego klienta był jak najbardziej pożądany. No i oczywiście to, co mówiłem o showroomie, bardzo fajne jest możliwość przyjść sobie do takiego showroomu i potestować te lasery normalnie, dlatego że nie wiem z jakiego powodu, ale teraz standardem w branży jest zakup lasera jeszcze na etapie rezerwacji szkolenia, czyli nie możesz sobie pozwolić na to, żeby, żeby o tym laserze trochę więcej się dowiedzieć, po prostu musisz zaufać, że to jest bardzo dobry laser. A tak jak już wiecie z poprzednich przykładów, no to nie do końca się sprawdza. Ok, wierzymy tej osobie, natomiast ta osoba nawet po prostu z niewiedzy może nas wprowadzić w taki błąd, gdzie przez to zakupimy sprzęt, który będziemy no, musieli sprzedać, żeby zakupić coś sensownego. No i właśnie po tym, jak już ten, ten laser przetestujemy na modelkach, na szkoleniu, no będziemy mogli bardziej przemyślaną decyzję już podjąć, dlatego że każdy laser będziemy mogli sobie potestować, dotknąć, <laughs> powąchać i poczuć tak naprawdę, który z nich spełni nasze, nasze oczekiwania. Dlatego że no, nie zawsze musimy posiadać najmocniejszy laser. Akurat w pracy linergistki dobrze się sprawdza nasz laser Classic czy laser Pro, dlatego że nie musimy posiadać mega mocy do usuwania makijażu permanentnego. Owszem, jak już wchodzimy na przykład w pigmenty tatuażowe, czyli kreski czy tatuaże wykonane na ciele, to jak najbardziej laser z większym monoimpulsem nam się przyda. Natomiast w pracy codziennej no, no nie ma po prostu takiej potrzeby. W pracy codziennej linergistki oczywiście. A oczywiście kończymy tutaj bardzo ważnym aspektem serwisu i laserów zastępczych, dlatego że dokładnie wiem, że macie klientki umówione na laser, umówione na peeling węglowy, no i jednak ten problem z laserem, który potencjalnie może być, jest mega niekomfortowy, dlatego że musicie te klientki odwołać, wyznaczać nowe terminy, tracić na to swój czas, który moglibyście, moglibyście pracować. Więc jak już macie serwis, który wami się zaopiekuje, wyślij laser zastępczy, a wasz w międzyczasie szybko naprawi, no to jesteście spokojne i wiecie, że, że możecie w każdej chwili na pomoc takiego serwisu liczyć.
A słuchajcie, ja już w sumie doszedłem do końca, mówiłem, że, że czterdzieści minut będzie, więc tutaj już będę pomalutku kończył, dlatego że tak naprawdę to, co chciałem Wam przekazać, już przekazałem. Ważne aspekty, na które trzeba zwrócić uwagę, wybierając laser, dlatego że on zawsze idzie, prawie zawsze idzie w pakiecie ze szkoleniem, są tutaj właśnie pokazane. Czyli powtarzając, szkoleniowiec praktyk, który nauczy Was aktualnej wiedzy o usuwaniu laserem, szkoleniowiec, który pokaże Wam kilka technik usuwania laserem i removerem, łączenia tych zabiegów, żeby osiągać jak najlepsze efekty, dostęp do kursu online i wsparcia, żebyście sobie mogły na spokojnie tą wiedzę odświeżyć i powtórzyć. Oczywiście możliwość przetestowania laserem przed zakupem, jest to mega ważne, żeby, żeby podjąć, żeby móc podjąć taką przemyślaną decyzję, którą powinien być zakup lasera i oczywiście serwis i opieka posprzedażowa, tak żebyście się nie zostały same po zakupie tak drogiego sprzętu, no i tak, tak dużej inwestycji, bo ja sobie zdaję sprawę dokładnie, że to jest duża inwestycja i musi się ona jednak opłacać. No i cóż, brzmiało to pewnie jak reklama, ale naprawdę te wszystkie rozwiązania i te rzeczy, o których mówiłem, wychodzą z naszego, z naszego doświadczenia i wychodzą stąd, że wiemy, jakie, jakie macie potrzeby, dlatego że byliśmy też na, na waszym miejscu. Nasze doświadczenie w branży pozwala po prostu to, to wszystko zrozumieć i dopasować to, co robimy z naszymi szkoleniami, z naszymi sprzętami, do tego, żeby, żeby zadowolić Was jak najlepiej to możliwe. No i pamiętajcie o tym, że marketing jest otoczką, bardzo ważną otoczką, nie mówię, dlatego że na przykład ten live jest z kolei też naszym marketingiem, oczywiście. Natomiast za tą otoczką, za tą fasadą i tą ścianą, którą Wam wcześniej pokazywałem, musi coś jednak być, dlatego że nie kupujemy samego marketingu, nie, nie kupujemy twarzy, tylko staramy się, słuchajcie, kupić coś, co będzie nam towarzyszyło przez kilka lat, będzie dużą inwestycją i przede wszystkim pozwoli nam zarabiać. No i myślę, że na tym byśmy skończyli. Oczywiście tutaj na końcu przygotowałem Wam slajd o ofercie specjalnej. W lutym i marcu mamy naprawdę ciekawą ofertę, dlatego wyślijcie proszę nam w wiadomości prywatnej słówko oferta. Ja Wam to wszystko przygotuję i wyślę na Waszego maila, będziecie mogli sobie sprawdzić, jeśli interesujecie się oczywiście zakupem lasera. No i słuchajcie, na koniec sesja Q and A. Widzę, że mamy tutaj dosłownie kilka osób. Chyba wybrałem złą godzinę do, do live'a, bo ostatnio było nas kilkanaście razy więcej. No ale jestem tutaj, żeby odpowiedzieć na Wasze pytanie i już patrzę, Kasia.
A chciałem zapytać, czy można się zgłosić na kalibrację waszego sprzętu, na którym już jakiś czas pracuję? Czy w ogóle jest taka potrzeba? Kasiu, ogólnie lasery trzeba kalibrować. My zalecamy kalibrację co roku, powiedzmy, dlatego że to porównanie z autem jest bardzo trafne. Auto musimy serwisować, żeby ono nam dobrze służyło. Dlatego wyślij proszę nam na priv w wiadomości prywatnej zdjęcie twojej plamki i słuchaj, jak najbardziej możemy to skalibrować, bo to zajmuje dosłownie dwa trzy dni z transportem od nas, od ciebie do nas i od nas do ciebie. I myślę, że różnica w porównaniu do plamki obecnej będzie naprawdę zauważalna, także słuchaj, zachęcam, oczywiście napisz do nas. A sobie przeskroluję jeszcze tutaj, czy, czy mieliśmy jeszcze jakieś komentarze. Mm, a propos pączków widzę, ze dwa, ze trzy, ok, super. Przypominam, że ja tylko dwa zjadłem, zjadłem dzisiaj, ale myślę, że skuszę się jeszcze na jeden. Dobra, jeszcze tutaj scrolluję sobie, czy są jakieś pytania. Słuchajcie, jeśli, jeśli pytań więcej nie ma, dobrze Kasiu, dzięki, skontaktuj się z nami. Jeśli więcej pytań nie ma, to super, słuchajcie, ten live będzie zapisany. Jeśli interesuje Was oferta, wyślijcie nam słówko oferta, ja Wam to wszystko przygotuję i wyślę jeszcze dziś. No i cóż, dziękuję Wam za, za obecność i do następnego.